Cześć wszystkim. Rozpoczynam czwarty dzień. Kierunek Przemyśl przez góry. Około 50 km. Jestem jakieś 20 km od Przemyśla. Jadę piękną drogą wzdłuż Sanu. Dosyć wysoki stan wody po opadach wczorajszych i przedwczorajszych. Dosyć silny, chłodny wiatr, ale całe szczęście sprzyjający. Okej, jedziemy za darmo. Ha, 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 i spotkanie. Marcin z Przemyśla czeka na mnie.
To co, jedziemy czy jedziemy?
Jedziemy, jasne, jasne, to prowadź.
Okej.
To stąd mamy jeszcze ile kilosów?
10.
O, to spoko.
Czy mam zamiar?
Płaszczka jeż, płaszczka wiewiórka.
Też możemy wstąpić na rynek. Tam są takie fajne, wiesz, niedźwiadki, jakiś Szwejk siedzi i możemy sobie zdjęcia pstykać.
Jasne. Jasne, spoko, spoko. Ja się na wszystko piszę. O, jesteśmy chyba na... Wjeżdżamy do rynku. Pięknie. Nie no, Szwejkowi kuźwa maskę założyli, niech mnie.
Siema Krzychu.
Hehe, siemanko, cześć.
Cześć.
Cześć. Wyjechałem z Przemyśla 15 po 11. Dzięki za świetne przyjęcie, za wszystko. Za miłe słowa i za kupę prowiantu, winogronka, czekolady, ciasteczka różnego rodzaju, banany w ogóle. Bardzo dziękuję. Haniu, za całe serce i wam wszystkim tutaj. Mniej więcej tak to wygląda wszystko. Tutaj pokażę może.
A, chwila odpoczynku. Zupełnie nie mam pojęcia, gdzie jestem. Ale zaczęło się robić płasko. Górki zniknęły. Witamy w zespole pałacowo-parkowym w Wysocku. Piękny pałacyk. Dom Pomocy Społecznej w Wysocku. Trochę odpoczynku od tych tirów i głównych dróg. Zaczynam piąty dzień. Jadę z Olszycy. Olszyca chyba ta miejscowość się nazywa, gdzie spałem. Do Krasnego Stawu, gdzieś około 120 km. Jadę teraz na północ. Wiatry się troszkę zmieniły. Znaczy wiatry wieją tak samo, tylko mój kierunek jazdy się zmienił. I w związku z tym trochę ciężej się pedałuje, bo wieje tak trochę od przodu, trochę z boku, ale przynajmniej nie pada i jest super. No, wczorajszy dzień był dosyć wymagający. Najpierw z Dynowa do Przemyśla przejazd przez góry, gdzie z tym całym moim sprzętem ciężkim no, było co robić. Były takie miejsca, w których schodziłem z roweru, żeby napić się, żeby kilka łyków zrobić jakiegoś izotonika, to potem nie można było na rower wsiąść, bo on zjeżdżał na dół, a do góry nie dało się jak na niego wskoczyć. Na podjeździe, przy zjeździe w zasadzie od mojej strony z górki czekał na mnie Marcin z oddziału w Przemyślu. Super, pojechaliśmy sobie na rowerku paręnaście kilometrów. W Przemyślu super przywitanie, szampany, fajna przyjacielska atmosfera. Poopowiadaliśmy sobie, pooglądałem oddział, bardzo fajny zresztą, czyściutki i zadbany, super. No i dalej wyjechałem przed 12 w kierunku Krasnego Stawu. Część bagażu, część szpeju, którego nie używałem do tej pory, czyli no przez 4 dni, jest mi zbędny, no nie potrzebuję go po prostu i wysyłam go chyba z Krasnego Stawu, wyślę go do domu, łącznie chyba z namiotem i z tym całym sprzętem do spania, bo już teraz widzę, że to Jest taki dosyć duży wysiłek i spanie w namiocie to jest fajna sprawa na taki dwu-, trzydniowy wyjazd, ale na taki miesięczny po prostu trzeba się, to nie jest to, bo tu trzeba się po prostu w nocy zregenerować, trzeba gdzieś trochę wysuszyć rzeczy.
Jestem na Nizinie Lubelskiej. W zasadzie jak okiem sięgnąć, to płasko. Nieznaczne, tylko jakieś tam podjazdy, ale to sama przyjemność, bo nie ma takiej monotonii w pedałowaniu. Jakieś 10 km temu minąłem 500 km przejechany, czyli no już kawałek drogi. Proponuję poprzyglądać się pięknej przyrodzie majowej na trasie ultra rajdu dookoła Polski. Tam, tam. O, lisek, lisek sobie leci. Bez maski był. W ogóle dosyć dużo zwierzyny, bocianów, boćków i malutkich boćków. Tu przez wsie, przez które przejeżdżam, praktycznie na każdym słupie. A oprócz tego sarny, jeżyki, ptaszki różne. Wczoraj widziałem statko bażantów, gdzieś tam się pasło. A oprócz tego są różne zwierzątka, takie płaszczki jakby, bo są przejeżdżane przez samochody i płaszczki, głównie to płaszczka jeż, płaszczka wiewiórka. Wjeżdżamy w jakąś malowniczą wioseczkę, proszę bardzo. Sklepik dawny jakiś, domki stare. Proszę bardzo. Panele fotowoltaiczne. Ciekawostka. Może to nabyte w Grodnie. Kurde, jaka cisza. Oprócz tych samochodów, co jeżdżą. Raz za kiedy.
Piękne tereny, naprawdę. Do takich wycieczek rowerowych w miarę płasko.
Jestem w Szczebrzeszynie. Knajpa u Chrząszcza. To wszystko jest u Chrząszcza. Ale miasteczko dosyć ładne. Takie urocze dosyć. Przejadę tak powolutku. No ale czasy świetności to już minęły chyba. No co oni z tym chrząszczem? No myślałem, że to nie jest żaden chrząszcz, to jest świerszcz. I normalnie wszędzie jest świerszcz, a nie chrząszcz. No więc co jest? Wjechałem do Krasnegostawu. Spoko się jechało. Zatrzymałem się przy piekarni, delikatesach, żeby się nawodnić trochę. I zauważyłem na południowym dachu piekarni całą instalację fotowoltaiczną. Potężna instalacja. Ja mam nadzieję, że to wykonane jest przez może nie wykonane, ale zakupione w firmie naszej Grodno. Puk, puk.
Otwarte.
Cześć, krótkie podsumowanie piątego dnia. Wyjechałem rano o 7, jak zwykle, z Oleszyc, no, z czegoś na O, z jakiegoś miasta na O, miasteczka. 126 km, przejechałem coś około tego, 126 z groszami. No po prostu poezja. Na razie najlepszy dzień, najlepsza forma, najlepszy power.
Najpiękniejsze widoki. Wiktor jak zwykle mnie poprowadził najfajniejszymi drogami. Kupę pięknych dróg polnych i przez takie wioski kapitalne, no, gdzie czas się zatrzymał, gdzie ludzie sobie żyją szczęśliwie. Albo i nieszczęśliwie. Tylko szczęśliwie tam żyją sobie. Przyjechałem do Krasnego Stawu. W Krasnym Stawie oczywiście, jak w każdym oddziale, do którego przyjeżdżam. Akurat pech, że mnóstwo klientów, pech albo szczęście. Mnóstwo klientów, dostawy, ale strasznie serdeczni ludzie. Po ugoszczeniu kanapki jem. Najprawdopodobniej przyjadę grubszy niż wyjechałem. Dziękuję za serce. Dziękuję za wszystko, za poczęstunek, za wszystko, no naprawdę za wszystko. Zostałem zaproszony na wycieczkę do Zamościa przez Bogusia i Magdę z siostrą. Jestem zauroczony tym miejscem, jestem zauroczony tymi ludźmi, którzy naprawdę swój czas poświęcili i tak przyjęli mnie bardzo ciepło i serdecznie. Dzięki Wam wszystkim za to. Teraz powolutku ogarniam sprzęt. Aha, wysłałem z Krasnego Stawu wszystkie rzeczy, których nie potrzebowałem przez ten tydzień. Robię też tak niekiedy w górach, na długodystansowych szlakach, wycieczkach. Tego, czego nie używam, to tego się pozbywam. Zaczynam dzień szósty z Krasnego Stawu do Lublina. Trzeba się przepakować, przebrać, bo okazuje się, że jest ciepełko. Mam niedaleko, gdzieś około 60-70 km. Także dzisiaj taka wycieczka na spokojnie. O 14 na mnie czekają w Lublinie. Że powinienem się spokojnie dowlec. Droga krajowa numer 17.
I można śmiało stwierdzić, <clears throat> że jest mało przyjazna wspaniałym dzieciom dwóch pedałów. <laughs> To jest akurat odcinek, w którym jest szerokie pobocze, jest w miarę płasko. Ale odcinki od Lublina gdzieś tak jakieś 15 km bez pobocza, góra, dół, góra, dół. No i pędzące tiry. Także nawet się cieszę, że przeżyłem, bo mogę sobie jechać dalej. <laughs> Haha. Tylko bardzo dużo muszę jechać z chustką na dziubie, bo bardzo dużo owadów. Już połknąłem jednego jakiegoś diabła w smaku gorzki. Całe szczęście, że nie był kłujący. No i dojechałem sobie Lublin, energetyk, Grodno, hurtownia nasza, punkt w Lublinie. Chłopaki czekają, kurczę, mimo soboty wolnego dnia. <laughs>
Witamy!
A, cześć, cześć.
Cześć!
Tada! Spoko, nie? No i tym sposobem ja już dalej nie jadę, kuźwa.